Siema, próbowałem nagrać draft inny, ale no nie wyszło, także kurczę, zacząłem nagrywać po prostu i ten. No i mamy tutaj drafcik. Muszę ułożyć teraz, tak sobie myślę, plan, co będę za jakiś czas nagrywał, bo to po prostu, no, bo to się nie ma sensu, muszę po prostu ładnie sobie poukładać plan tego, co, gdzie i jak będę nagrywał i co się będzie działo na jakim kanale. Bo na razie naprawdę nie wiem, mam tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy do nagrywania, że naprawdę nie wiem, co teraz robić. Muszę posprawdzać, co się dobrze klika, a co się niedobrze klika, więc... No ale no cóż. No mam cię tutaj drafcik. Miałem nagrać jeszcze drugi, w sensie ten poprzedni, że draft tak dobry, że aż wyjebało, ale... No nic, tutaj po prostu losowo wybieramy zawodników, bo już po prostu mam dosyć. Tyle, nie wiem, co tu jeszcze mogę powiedzieć. No, draft był taki byle jaki. No nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć tutaj, no. Widzicie, co się dzieje. Nie, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli oglądać wy, bo tak czasami pojawiało się coś innego. Trochę shortów wstawiam takich z TikToka, żeby spróbować ich coś tam pododawać. Próbuję z innymi kwestiami. Tyle, dobra, chyba koniec draftu. Okej, wyszedł no średnio. Dobra, bierzemy tournament i gramy pierwszy mecz, chyba jedyny z Montpellier. No. Dziwna sprawa, to jest w minucie. Straciliśmy bramkę, a czerwoną kartkę 67 najpierw, dobra. Dostaliśmy jakieś tam paczki, a zobaczymy, kto do końca przetrwa. Montpellier odpadł w półfinale, finał Chelsea-Bayern, wygrywa Bayern. Chyba otworzymy te paczki. Store, My Packs, paczka srebrna. I mamy Brasiniaca. Jeszcze dwie złote, może będzie coś dobrego. I Nainggolan w pierwszej, a w drugiej Galan, nowy nabytek Atletico.